Siema, to Hromowy, dzisiaj sobie nagrywamy odcineczek z najprzydatniejszych smoków y, na The Mirage piętnaście, najprzydatniejszych smoków na y, Mirage mapie. Y, no, a więc zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, y, no, łapeczkę w górę zostawcie. Y, no jak mi nie zablokują komentarze, to może zostawcie komentarz jakiś fajny. Y, dobra, a więc dzisiaj pokażemy piętnaście smoków najprzydatniejszych. Y, no, a więc zaczynamy z wszystkimi smokami. Dobra, i, pod, i tutaj podchodzimy, jak się rozpimy, tutaj podchodzimy, jak to jest taki ten, takie coś, to mniej więcej na równo to jest z tym murem do końca i o, dobra, tutaj celujemy, y, jump throw, czyli podskok i, i no i idealnie nasz smoczek pierwszy na C T wchodzi. Y, uwaga, czy jest luka? No jest mała luka, ale to praktycznie no nie widać nic z tego. Jak tu przejdzie się, to, to już jest totalne zadymanie. A więc to już pierwszy smoke i przechodzimy do drugiego smoka. A więc drugi smoke, y, respicie się tutaj, o. Przechodzicie sobie na tero tutaj, o, do tej ścianki, no każdy zna chyba tego smoka. I rzucacie gdzieś tu właśnie tego smoka na, na schodki. O. No i tutaj wam pewno smokuje. Y, no tutaj jak właśnie też pójdziecie tu, to gościu, no nie ma, nie ma co zrobić, jedynie tutaj jak wlecą, to może zabić, nie? Ale mało osób pikuje po prostu, tak, nie? No. Dobra, a więc to był drugi smoczek. Lecimy do trzeciego smoka. A więc trzeci smok, się respicie. Tutaj, o, idziecie sobie, podchodzicie tutaj. Yy, no, celujecie tutaj, o. Uwaga, i tutaj jak jest tabelka, o tu, to troszeczkę wyżej i mniej więcej trz-, trzeciej, czwartej tego oto komina i rzucacie, patrzcie, o. No. Smoke tu leci. O, i idealnie siadł. Yy, dobra. No i patrzcie, tutaj macie zasmokowane. Yy, ani was nie obchodzi konektor, ani dżungla. Tylko was obchodzi tutaj, o, ten. Tylko was to obchodzi. Tu ci kolega rzuci smoka na przykład, nie? Co ja pokazałem. Dobra, a więc trzeci smoke to był. Widzimy się na czwartym smoku, więc nara, trzeci smoke. A więc czwarty smoke się respicie tutaj, o. Yy, idziecie sobie tutaj, o. Śmiało. Tutaj sobie podchodzicie do tej, tej, tego boksa. Yy, na maksa. Rzucacie to gdzieś tu, bez żadnego jump throwa, bez niczego. Po prostu stajecie i tam I smoke idealnie trafia na dżunglę. Mi trochę tu krzywo wyszło, więc bardziej w prawo by trzeba było dać, ale, ale smoke i tak jest zaliczone, bo tu nawet tego nie widać, a po tej stronie też nawet średnio widać, więc smoke zaliczony, a więc to był czwarty smoke i widzimy się na piątym smoku. Dobra, a więc piąty smoke. Się respimy, podchodzimy sobie do tego kosza tutaj, o, wchodzimy do niego. Kurde, się zablokowałem. Wchodzimy sobie tutaj. Jak jest tutaj ta antena, to tutaj na tym końcu jakby próbujemy y, wyrzucić smoka, bez żadnego jump rolla, bez niczego. I leci fajnie smoke. I mamy zasmokowane, yy, jak to się nazywa? Yy, okno i jakby konektor. Tutaj jedynie mogą wam wyskoczyć, ale praktycznie, ale zanim oni tu dojdą, to terroryści już tam będą, nie? Więc to był już trzeci smoke, yy, nie, piąty, <laughs> piąty, co ja gadam. Piąty smoke to był, a więc widzimy się już na, na szóstym smoku. A więc szósty smoke, więc yy, aby go wykonać, szósty smoke, podchodzicie do tego oto murka. Yy, jak jest ten dywanik, yy, to tutaj gdzieś, o tutaj celujecie sobie, o, gdzieś tu. Podskakujecie i smoke tutaj leci, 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 leci. No. I trafia na konektora. I idealnie, perfekcyjnie. No jak pójdziecie shortem, no to może was tu coś zastrzelić, ale smoke jak najbardziej przydatny. Yy, no. Więc widzimy się już na siódmym smoku. Dobra, a więc siódmy smoke. Yy, jesteście sobie tutaj na B. Yy, no, tutaj w pałacach, około, prawie w pałacy, no. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Dobra, yy, podchodzicie na maksa do tej ścianki i rzucamy na okno jakby ten smoke, a więc tutaj celujecie sobie gdzieś tu. Podskakujecie i wasz smoke tutaj, uwaga, leci i dociera do okna. Najbardziej przydatny smoke praktycznie. Bo jak y, tutaj wasz kumpel idzie plantować pakę, na przykład, nie wiem, plantuje pakę, to ani was tu nie zastrzeli, bo by musiał spikować, ale no i tak by go zabił ten terrorysta. A tutaj, albo tutaj jedynie, nie? No, a więc to by był już siódmy smoke. Lecimy do ósmego smoka. A więc ósmy smoke na ławkę, aby go wykonać. Yy, idziemy sobie na B, podchodzimy do takiej belki, tutaj celujemy mniej więcej na środek. O, yy, jak jest to coś tutaj, ta linia, to bardziej tutaj. I po prostu rzucamy. I on tutaj. Yy, no i jak po prostu patrzcie, wchodzimy sobie na przykład pałacami, to gościu nie ma szans nas zastrzelić, zabić na przykład, nie? No, tylko my mamy go szansę, a on po prostu tu będzie i będzie, <laughs> może tutaj patrzeć sobie, no. To był ósmy smoke i widzimy się na dziewiątym smoku.
A więc dziewiąty smoke. Y, podchodzimy się, no do tych belek się blokujemy, o nie, jakby się blokujemy. I wyrzucamy go. I to będzie na B, na kuchnię. Najlepiej takie dwa smoki ze znajomymi rzucić, nie? No ze znajomymi najlepiej te smoki właśnie rzucić. O! No i ten smok sobie tutaj właśnie idealnie na te, te, te drzwiczki poleciał. A to był dziewiąty smoke. I teraz przechodzimy do dziesiątego smoka. Yy, no. Się jak jesteście na B, to się tutaj blokujecie. O, jakby o te drzwiczki. O, tutaj, o, gdzieś tu. Yy, celujecie sobie ten róg tutaj o tych, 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 tego pałacu, czy co to jest. I po prostu bez żadnego jump throwa po prostu rzucamy go bez kucaka. I to jest właśnie smoke na shorta. Yy, właśnie, patrzcie, tu wam nic nie przeszkadza, tylko tutaj, ale to, to praktycznie nic nie jest, nie? Yy, rzucicie po prostu ładnego smoka, nie? A więc jedenasty smoke, yy, aby go wykonać, podchodzimy sobie do tego rogu. Tutaj, o, i jak jest taberka, to trochę wyżej dajemy. Yy, podskakujemy. Leci nam na pałacy smoke. O. I, yy, i właśnie nam smokuje całą pała-, pałace całe, no. A więc to był jedenasty smoke, idziemy do dwunastego. A więc jedyna-, dwunasty smoke, yy, podchodzimy sobie do, znowu do tego samego rogu, yy, celujemy tutaj, o. Robimy jump throw i on y, leci nam na rampę. No idealnie wleciał, no widzicie nawet sami, nie? No idealnie, wszystko zakrywa ładnie. Yy, no, to jest dwunasty smoke. Lecimy do trzynastego smoka. trzynasty smoke, aby go wykonać, idziemy sobie na mida tutaj, o. Yy, podchodzimy tutaj, o. Hmm. Celujemy sobie gdzieś tu. Tak o. I sobie bardziej w lewo dajemy. Ten celownik bardziej o tak. Bardziej w lewo, no tak. I on wpada idealnie do środka tutaj, o. No i pa, całe wam zakrywa. Calutkie, no. No calutkie, no ciężko tak zabić kogoś, no. Kurde. Jakbyście bardziej w lewo rzucili, tak bardziej, bardziej w lewo jeszcze tak troszeczkę, to, to by tutaj nawet zakrywało, nie? I by było git. A więc to był trzynasty smoke. Widzimy się na czternastym smoku. A więc kolejny smoke jest taki, czyli czternasty. Podchodzimy sobie dotąd. Tutaj się blokujemy między tymi fireboxami. Y, tutaj gdzieś celujemy na środek, rzucamy i no idealnie wpada, idealnie. Yy, no, a więc kolejnym też. Dobra, idealnie wpada, no. Wchodzimy sobie tutaj na A i do tych beczek tutaj, o, się blokujemy w nich. Yy, celujemy gdzieś tu.
I rzucamy go smoka. I on wlatuje idealnie na ten, na, yy, na rampę. No tutaj o. Podchodzimy do tego i celujemy w tutaj o to miejsce. Yy, I trochę niżej tutaj o. I rzucamy, nie? Dobra, a więc dzięki za oglądanie. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę na tym kanale i jak mi nie odbanują y, komentarzy, jak mi odbanują komentarze, to zostawcie koma. Z góry dzięki, a więc trzymajcie się i nara!